Best foods. We can walk. I love the light. Fast. <laughs> We ran to Ireland Trail.
Am I meant to do? Like, how am I meant to be?
Normal.
Normal.
Just be yourself.
Okay.
Cześć wszystkim. Jesteśmy dzisiaj z Ifą. Ifa jest z Irlandii i jest tutaj ze mną na wymianie. I razem studiujemy. I dzisiejszy vlog będzie o jedzeniu. It will be all about food. And we start with breakfast, więc zaczynamy ze śniadaniami i najbardziej popularnym śniadaniem tutaj jest msemen. E, to jest taki placek składany na kwadraty i później smażony na patelni. E, I najczęściej jemy go na, na słodko. How do you like msemen?
Really good. I love it. I love it. It's my favorite breakfast. It's really, it's not too much. It's not too heavy. It's not too light. It fills you up. You can put whatever you want on it. You can have it sweet or savory. I prefer it with honey and cheese.
Yeah.
Really good.
And you can drink tea to that.
Yeah. With mint tea.
Zazwyczaj pijemy marokańską herbatę z ogromną ilością mięty i cukru.
A tea banana.
Um, tea banana.
Bisuka.
Atay banana.
A tea.
Atay banana. To jest z francuskiego. W sensie um, dialekt marokański, ale połączony z francuskim. I oprócz tego jest bardzo dużo pieczywa. So we have a lot of bread, pancakes on the breakfast.
Mm.
I think it's also from France, like the typical breakfast. A co ciekawe, to będę jadła tym małym widelczykiem, który jest tutaj, bo y, nie mam dalej dużego. Ale małym też dobrze, będę jadła powoli. Jeśli chodzi o przystawki, <laughs>
<laughs> Sorry.
so about suppers. E, on the first photo, na pierwszym zdjęciu widzicie trzy przystawki i jest to marchewka w pomarańczowym sosie i ogórek z tymiankiem i zaluk, czyli marokańska sałatka z gotowanych bakłażanów i pomidorów. And dinner. What's your favorite dinner here?
Probably pastilla, but it's only really special occasions, so you don't get it often. So maybe kefta, tagine kefta, I think.
Mm-hmm. Okay. Yeah, you will see them on the pictures soon. Because this one, it's couscous. To jest kuskus, który najczęściej je się w piątek, bo jest to dzień święty u muzułmanów, tak jak u nas jest to niedziela. E, I najczęściej po prostu po modlitwie cała rodzina siada razem i wszyscy jedzą kuskus. I bardzo często nie można dostać w ogóle kuskusu w inne dni w restauracjach. Often you cannot get couscous on different days.
Yeah.
And uh, this one is with twaja. I twaja to jest taki słodki sos karmelizowany z rodzynkami, e, z cebulą, z cynamonem i miodem. E, no i z kurczakiem.
And so this is the one, and the next one, ah, okay, cool, is uh, try it? You didn't try it.
No.
But it's like the dough from pancakes. It's takie cienkie ciasto z naleśnika, cięte na paski. And this is uh, with the sauce uh, with chicken. And oh, where is it? Wait. Yeah, and uh, i z soczewicą. I don't remember the name. Okay. After that, we have tagine kefta. You love tagine kefta. Tagine kefta.
It's really good. It's really, it's just, it's meatballs, egg, sauce, and they give you like hooks, more bread, and you dip it and you eat it, and it's just like really good and warm and filling.
Mm-hmm. Yeah, and it's also in tagine. You can like in this um, in the pot.
Yeah, it's in the pot.
And after that we have pastilla that you also mentioned before. And pastilla, it's like a sweet meat pie. Więc jest to słodkie ciasto z kurczakiem, może też być tam ryba. E, I z cebulą, zieloną pietruszką, papryką, kolendrą, wszystkimi możliwymi przyprawami i z cukrem, pudrem i z cynamonem. So it's like it has spices, the salty one and the sweet one.
Yeah.
And people can hate it or people can love it. W przerwie w tej kulinarnej podróży zabieram Was jeszcze na podróż po aktualizacjach z tego tygodnia i z zeszłego, czyli to, co dzieje się w naszej fundacji z projektami. Pierwszą rzeczą jest zakończenie zbiórki na budowę stołówki w Gabonie. Zebraliśmy całą kwotę, ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. Tu widzicie zdjęcie, etap budowy jest już dość zaawansowany. Po drugie, zakupiliśmy pierwsze samochody w Demokratycznej Republice Konga w Kinshasie dla firmy transportowej, która będzie e, przewozić ludzi do pracy z dzielnicy Kimbanseke do centrum Kinshasy. Po trzecie, znaleźliśmy lokalizację na nową studnię w miejscowości Bolmakota w Burkina Faso, e, bo ludność tej miejscowości musiała zostać przesiedlona z uwagi na ataki terrorystyczne i udało się w tej nowej miejscowości znaleźć miejsce do wykopania studni i umowa została podpisana. Po czwarte, panele słoneczne w miejscowości Tapa w Demokratycznej Republice Konga. Tu również dostałam informację o podpisaniu umowy z firmą, która się tym zajmuje i niedługo będą je już instalować. I po piąte, zainstalowaliśmy jeszcze jedne panele słoneczne w Ugandzie, w miejscowości Tapak. Um, I zdjęć jeszcze nie mam, ale to są zdjęcia z wcześniejszej szkoły, w której w zeszłym roku instalowali, instalowaliśmy panele, bo są obok siebie. Więc same dobre wieści.
I tu jeszcze jest zdjęcie daktyli z jajkiem i z czebakią. Chebakia is like the sweet, um, sweet little cookie covered with syrup with honey and gingerbread, and it sounds, it still tastes like Christmas for me.
Okay.
Have you tried chebakia? You didn't. You have to try.
I've had the Moroccan almond cookies.
Oh yeah, they are different.
Really good. They're really good.
Yeah, all of the cookies here, it's really good. Okay, and now we move to other kitchen, not Moroccan one, so Palestinian and Syrian.
Yes.
And here you,
Jordanian. Like just Arabian Peninsula.
yeah, where was the Jordanian? Is it in Sufra?
I mean, it's, yeah, it's the same kind of cuisine along that line.
Okay. Okay. Yeah, so basically here you can see the pictures of falafels and hummus and baba ganoush and uh, shawarma also. It's really good.
Shawarma.
Yeah. So that's it. And here you can see pad thai. Have you tried pad thai? No, you didn't.
Pad Thai.
Yeah.
Like from Thailand.
When we were on the competition of surfing, you were there?
No.
Okay. So this is pad thai, but it was the only time when we ate it here. There's no many Asian restaurants, honestly.
No.
Um, only the Middle East.
Yeah, there's no foreign food.
Yeah.
Just mostly like Yamala Sham is like foreign, but like,
And Sufra. That's cool, yeah. I tutaj mamy fast foody. Here we have fast foods. I pokażemy wam, gdzie je kupujemy, bo jesteśmy właśnie na kampusie. We will show you where we buy the fast foods because we are on the campus. Yeah, but today it's all closed.
yeah.
Jest niedziela i wszystko jest zamknięte i wydaje nam się, że oni po prostu chcą być inkluzywni dla każdej religii i zamykają. And they close everything on Friday, Saturday and Sunday. Sometimes it's open. Wszystko zależy. It all depends on their humor.
I like it's for
It's closed.
Yeah. Art and chill. The Art and Chill.
The art chill. There's no even N.
Oh. This is where we eat all the time.
This is where we live. This is... Właśnie tutaj możecie zjeść taco i pizzę i całe to dziwne jedzenie, które smakuje tak samo, więc w sumie nie ma różnicy. I marokańską herbatę z miętą. Polecamy. I tu ostatnia część, czyli desery. Pierwszy z nich to jest naleśnik z nutellą, creme Nutella, więc podstawowa słodka rzecz.
Very French.
Yeah, exactly. And then we have the Arab ice cream in Sufra, więc arabskie lody w palestyńskiej restauracji. And then we have cake.
Yeah.
Why we had, why did we have cake?
I found a girl in my dorm who makes whole cakes and you can order them for a good price. And I felt sad, so I ordered a whole cake and we ate the whole cake, me, Martina, and two other friends.
Exactly. A później zamówiliśmy kolejny tort na urodziny naszej koleżanki i tak właśnie wyglądał nasz, nasze dwa miesiące jedzenia. Bye bye! A czasem wygląda to właśnie tak, bo przyjechał dzisiaj Macron do naszej uczelni. Nie mamy zajęć, mamy się wynieść z uniwersytetu e, i nawet nie mamy Wi-Fi, bo odcięli Wi-Fi, więc e, oto ja w płaszczu, pada deszcz, idę do hamamu fryzjera, e, tańczyć salsę i um, żyć nie umierać. Żyć nie umierać.